To zróbmy jeszcze jedną misję, bo będę się musiał zbierać na zajęcia. Parówki z serem i sosem sezamowym. Uuu, nie jadłem. To znaczy z serem jadłem, ale z sosem sezamowym jeszcze nie. Chwila. Kasa, kasa, kasa. Chociaż nie wiem, czy ona nie jest tutaj tylko na ulepszenia. Znaczy i tak się nadal to przyda, ale...
O Lisa! Maszyneksy mają królową!
Zakładam, że zabiorą ją na swój okręt.
Jeśli statek jest w hangarze, mamy trochę czasu, żeby ich przechwycić.
Dobra.
Czemu to tyle trwa? Jesteśmy już blisko hangaru? Nie wiedziałem, że się spieszymy. Zabrałem nas naokoło, żeby popodziwiać widok. Ty pusta puszko! Jak...
Już bezpiecznie?
Tak sądzę. Ale komu zawdzięczamy ten ratunek?
Okej.
Jesteśmy ambasadorami kanclerza. Musimy nawiązać kontakt z Republiką. Gdzie transportowce?
W hangarze, tędy.
Twoje lisy są bomba!
O, to niedaleko, nie odchodźcie.
Królowa nie jest tu bezpieczna. Musimy ją zabrać na Coruscant do Republiki.
Znów droidy!
Nie dać im uciec!
Oj, sorry. Chwilowo. Okej. Okej, tak się przełącza. Chcę być Qui-Gon Jinnem, okej?
Aj, muszę coś zrobić.
To było too easy. Dobra.
O!
Nie tak prędko. Łapać królową!
Wasza wysokość, cofnij się!
Too easy. Dobra, do królowej. Czy zjadłbym ketchup z bananem? Nie. Nie, ciepły nie zjadłbym i to ci już mówiłem sporo razy. Ziom. Dobra. Okej, jesteśmy prawie w hangarze.
Stój natychmiast! Królowa pójdzie z nami.
Okej. Aha.
Oto okręt jej wysokości. Gotowi do drogi?
Tak. Lecimy. Powiem szczerze, że konstrukcja tutaj misji sprawia, że ja nie wiem.
Jest i blokada. Generator polo oberwał!
Jest.
Mamy moc! Droid wie, co robi! Nie damy rady dotrzeć na Coruscant. Hipernapęd przecieka.
Tu, mistrzu. Tatooine. Mała na uboczu. Federacji Handlowej tam nie spotkamy.
Po prostu y, sprawia to, że nie do końca wiem, co się dzieje.
Tatooine, powiadasz. Jakieś rady, gdzie najlepiej wylądować?
Nie wiem, gdzie jest początek misji, gdzie jest jej koniec. Jest to nieco uciążliwe. Jak Omlet Arcade i tam live robiłem z Minecraft. I swój serwer byłem tak popularny, że max lot na serwerze i było na sześć. Okej. Nice. Minecraft jest plan po wakacjach, aby był. Także zapraszam.
Moment. Jej wysokość rozkazała mi pójść z wami. Ciekawi ją ta planeta.
Kimsa jest poisa?
Padme, jedna ze służących królowej.
To kiepski pomysł, ale jeśli tak sobie życzy królowa.
Hmm? Okej.
Potrzebujemy mechanika, który sprzeda nam potrzebne części. Popytajmy.
No spoko.
Wiem, czego ci trzeba. Mianowicie ślicznej czapeczki ze śmigłem dla tego smętnego astromecha. Od razu doda chłopakowi pewności siebie, mówię ci.
Kurczę, muszę się przyzwyczaić, że to jest więcej tutaj tych przycisków.
Nie, ja to nic nie wiem o żadnych statkach i naprawach. Ej, ale możesz iść o tą tu ulicą i popatrzeć na wyścigi ścigaczy. Ciekawsze to niż reparacje hipernapędów. Słowo daję.
Domyślam się, że ciekawsze. A, no, e, Tibie, może, może, kto wie, kto wie. Zobaczymy. Ja jestem na wszelkie opcje otwarty.
Niech no zgadnę, potrzebujesz części. Jasne, jak wszyscy. Najlepiej odwiedź Łata. Jego sklep jest po drugiej stronie miasta.
Tylko że jak będę mieć nowy komputer, czyli mam nadzieję już niebawem. Choć mówię tak od pół roku. No. O, można jechać na tym. Jadę na jaku. <laughs> Śmiesznie.
Hej! Czubę na naga?
Okej.
Szukam części do Nubiana J trzy dwa siedem. Mam dwadzieścia tysięcy datari.
Kredyty Republiki nic tu nie znaczą. Daj coś prawdziwego!
Śmieszny z ciebie chłopak.
Buduję sobie ścigacz.
No właśnie, Anakin.
Musisz mieć refleks Jedi, skoro się ścigasz.
Jutro jest wielki wyścig na święto Boonta. Zgłoście mój ścigacz.
Anakin.
Za wygraną kupię części i jeszcze mi zostanie.
Moc jest w nim wyjątkowo silna. To wiem na pewno.
Zasługuje na więcej niż niewolnictwo.
Chłopak mówi, że chcecie sponsorować jego start.
Mm.
Przypadkiem akurat wygrałem ścigacz. Postawiłbym go w zamian za, powiedzmy, chłopaka i matkę.
Na pewno nie jest tyle warty.
To chłopaka.
Stoi!
Mm. Jar
Skoro to już wszystko, ruszajmy na arenę i zgłośmy młodego Anakina do wyścigu.
Jar Jar zawsze musi coś odwalić. Zawsze. Ale to jest po prostu hit.
Hmm. Okej. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Max prędkość. Uuu, osiemdziesiąt pięć. osiemset pięćdziesiąt dwa silniki. Siema Kobra, cześć, co tam?
To najprawdziwsza prawda. I jest też mnóstwo widzów z różnych zakątków zewnętrznych sfery. A tu zgłoszony późno Anakin Skywalker miejscowy.
Pamiętaj, skup się na chwili obecnej. Czuj, nie myśl. Ufaj instynktom.
Dobrze.
Niech moc będzie z tobą.
Spoko, niemyślenie to moja specjalność, także git. Powinno mi się udać za pierwszym razem. To byłoby git. Kurczę, a coś się przeziębił? Ziom, szlaczek, o. Au.
Oto leci Skywalker. Na pewno nie będzie mu dziś łatwo dogonić czołówkę. Lecą prosto na grzybowe skały. Takich grzybów to ja bym zdecydowanie zbierać nie chciał. Batonik rozbił swój ścigacz. Ciężko patrzeć, ale tłumy najwyraźniej to kochają.
Au.
Mieścić się ścigaczami w szczelinie jest trudniej niż tobie siąść do śmigacza X trzydzieści cztery.
Ziom.
Będzie ciasno.
A. Yo, ale... E, da się jakoś bardziej?
Najwyraźniej nasi kierowcy będą mieli towarzystwo w postaci przeszkadzających naskelów.
Przyspieszyć? Well.
Wow! Od razu lepiej!
Pierwsze okrążenie za nami. Zostały dwa, o ile ktoś je przetrwa. Ała! Oli Mandrel zakończył wyścig przed czasem.
Au! O ty śmieć.
Ależ smutek! Skywalker stracił zasilanie!
Nie! Nie wygram, jak go nie podepnę!
Zajebiście. Szkoda tylko, że nie wiedziałem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak jest!
Nie ma znaczenia, ile masz par oczu, kiedy zanurzasz się w ciemnościach jaskiń laguny.
Au.
O, wielcy Rastaroel!
No.
W całej galaktyce nie ma tylu pit-droidów, żeby naprawić ten ścigacz.
Aha. Tam było...
Tylko dwie nogi, a jak pędzi! Zaczynamy trzecie, ostatnie okrążenie z Sebulbą na prowadzeniu.
Dobra, dajesz.
Chyba już ma to w garści.
Ty kurwiszonie, no! Au! Ej! What the fuck? Czemu? Why?
Ależ poleciał!
Co znowu?
Au. Dajesz, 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 dajesz. On się sam psuje. Ja dobrze prowadzę.
Nasi kierowcy muszą uważać. Ci taskieni wyglądają groźnie. To Skywalker! Publika absolutnie szaleje!
Dobrze, dajesz, dajesz, dajesz. Jej! To easy, ale i tak myślę, że będzie lepiej. Siema Mikołaj, cześć, co tam? Stan podgorączkowy, uuu. Kaszel. Dużo zdrówka, kobra. <laughs> Dzięki wielkie, Mikołaj, dzięki.
Wiedzieliście, że chłopak to wygra. Skąd wiedzieliście?
Dostarcz części do hangaru. Później do ciebie przyjdę, żebyś oddał chłopaka.
Darth Maul.
Mamo, patrz, ile mamy pieniędzy!
Teraz możesz spełnić marzenia, Ani.
Pakuj się, nie mamy czasu.
Jupi!
Zrobicie z niego Jedi?
Tak.
A co z mamą?
Synku, moje miejsce jest tu, ale ty musisz ruszać.
Wrócę i cię uwolnię, mamo. Obiecuję.
O, paniczu Anakinie. Przyznam, że wolałbym być bardziej ukończony.
Przepraszam, że cię tak zostawiam, Tripio. Żegnaj.
Ojej!
Ojej. Dobra, bo skończyliśmy poziom, także jest git. Swobodna gra odblokowana, okej. Znowu niestety nie ma True Jedi. Okej, okej. Oho. Tu chyba nie ma żadnej skrzynki. Postacie. O! Mini Skywalker. Okej.
Anakin, musimy opuścić Tatooine. Wracajmy szybko na statek.
Polecę z wami prawdziwym statkiem kosmicznym?
Jak mistrz Obi-Wan nie pójść na pokład i nie zostawić Moisów, nie lubi Jar Jara.
Czy ja wiem, Jar Jar? Na pewno uważa, że jesteś uroczy.
Uuu, Obi-Wan straszny Jedi ponurak.
Dobra. Pora zapisać gierkę.